Siemanko, z tej strony ja, jak dzisiaj będziemy grać w Brawla.
Let's go!
Jak wiecie, tutaj mamy takie mapki. To dzisiaj zagramy sobie solo. Yy, Dzisiaj ogólnie mogę trafić Amberę, bo mam taką szansę. Zagram dzisiaj sobie Brockiem,
Move those feet to the boombox beat. Let's do this.
ale mogę kupić kozackiego e, Star Power do Nity, bo ulepszyłem.
Game on.
Jak wszystko mam tutaj maczugi. Tym przepraszam jakie.
Don't do that.
O kurde, chyba mnie zabija ten Nita. Nie, nie, nie zabijaj mnie. Nie zabijaj. O nie, tam jest, jest w dodatku powodu, że ma power. Nie,
Oh yeah, turning up the
o, zabiłem go. Zabiłem. Czekaj, może tutaj będzie tam Nitka?
I'm on top of my game.
Ej, jest ta nitka tu? Jest. Fajny nitek. Dobra, dobra. Ej, jak to jest dobra, Nita ma miśka.
Oh yeah, turning up the boombox.
O! O nie! O nie! Nie!
Rock, okay. Okay, you got skills.
Nie! Jak ja mogę pokonać Dynamika z dziewięcioma Dobra, zadanie zrobione.
Gotta get that loot.
Cieszycie się w ogóle, widzowie, że jest nowy karnet, bo ja się bardzo cieszę. Jak, jak, jak cieszycie się, no to napiszcie w komentarzu. Patrzcie, jest, jest nowa a jak wam się podoba.
I'm so manky.
Mi ten skinek się podoba. Yy, na Belu to było, czekaj. Na Belu. Chyba? Nie, to było na Asu. To na Belu gdzie było? Gdzie tu było na Belu? Na Bazu tu jest, a gdzie jest na Belu? Tutaj zrobiłem jest dużo, a gdzie jest na Belu? Ej, widzowie, gdzie jest na Belu? Jak wiecie?
Co jest? Widzowie, e, piszcie w komentarzach. Nie jest w B, bo ja, bo ja nie mam pojęcia. Zagramy sobie, bo
Let your spirit soar. Strong as the mountains.
może nam dobrze pójdzie, może wygramy tą rundę. Może będzie pierwsze miejsce, ale jeszcze nie wiadomo.
We must fight for peace.
Ładnie. Mam na no. Jeśli mam gadać, to sorry. Dobra, zjem sobie chipsy macie, lubicie maczugi, bo ja tak. Dobra, jak coś, to może tu znajdziemy jakiegoś przeciwnika, może... O! Chętnie bym z tobą zawalczył. Zawalczył, zawalczył. No, chodź tu. Tu mała! Nie! A teraz nie. Nie! Ja się kręcę. Ja nawet nie zauważyłem, że ona ma ulta. No coś się tu stało. Dobra, albo... Ej, teraz ja wezmę Gale'a i zobaczymy, czy wygramy.
Hold on to your hats. Slow and steady wins the race.
Ja wezmę Gale'a i zobaczymy, czy wygramy. Dobra. Och, te maczugi są takie pewne, że, że cały czas chcę mi się jeść.
No rest for the wicked.
O nie! Nie. Proszę cię. Nie bij mnie. Jest! Co? Co się stało? Nie, ten typ mnie zabije. Zaraz zobaczycie. Ten typ mnie zabije. Nie!
Ah, shoot.
Nie! Jezu, co się dzieje? Nie, ja uciekam. Bye, bye, bye. Bye, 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 bye. Nie! Nie, proszę, tylko nie zabijaj mnie. Nie.
Oh, Gale, you silly son. Well, blow me down.
Nie! Ja. No serio! Wiele mi się nie udało. Wiele mi się nie udało.
I'm a comin', I'm a comin'.
No to z nim przegrywam. Ej, wezmę... Czekaj. Potrzebnym... E, co? Dobra, zagramy sobie w Dorlem... Barleyem. E, W klejnoty, ciekawe jak nam pójdzie, obyśmy wygrali. Ale jest to... No nie, znów to mi się włączyło. Nie wiem, czemu ja tu mam. W ogóle coś mi się tutaj włączyło. No patrzcie, mi tutaj się włączyło. Zrobiłem jakąś apkę, skasowałem ją. Wystałem ją, a potem mi się zrobiło takie coś. Ale w sumie jest fajne, bo tutaj to bardzo kozak. Już zabijamy. He? Zabijemy? No za... No chodź tutaj do zabicia. Nie. No nie, co tu się dzieje? Ale dobra, mamy więcej. Dobra, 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 dobra. Dobra, dajemy. No nie, no, no. Dobra, ale Aneta ma najwięcej chyba tego. Dobra, pokażemy sobie tutaj emotę. Może, no, no, o, ja uciekam. Ej, dobra, uciekajcie! Nie, chłopy, uciekajcie. Bo uciekacie. Oni muszą uciekać. Nie, tak, nie. Tak to przegramy. Jak, on, jak ja nie zginę. Dobra, ale dobra, i tak mi, mieliśmy wygraną. Dawamy emotę. A nie daję wygrania ponownego. Uzbieramy na tika. Symi, zbieram na tika. Czekajcie. Yy. Dobra. Koniec tego zaczynania. I teraz weźmiemy Penny. Ciekawe jak nam idzie. E, chciałem coś powiedzieć bratowi, ale nie wiem gdzie jest. Więc dobra, potem sobie. Czekajcie. Symi, zbieram, zbieram na tika! Czekaj, bo ja teraz gram, ja teraz nagrywam.
A, to czekajcie, to to nie.
Eee, co ty? Ja teraz, ja, ja tutaj...
No tak, to to ja.
O kurde, wala! Robot kontra robot. Dobra, mój, mój robot, mój robot, a no tak, no tak.
Nie, bo ten Blok! Nie ty.
Ale nie krzycz tak, okej?
Dobrze.
Do salonu trzy. Dobra, nie! Dobra, nie.
To jest pana.
Co?
Nie.
Zaraz zobaczę, że zbieram na tika. Na wszystko, co to?
Na przedszkolaka. Brawl Stars, Brawl Stars, to pokona przedszkolaka, to jest kozak boy.
Do
To jest chata, chata. Chata, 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 to jest to jest robić. To jest debil. Debil! Mamy osiem już.
dziewięć.
A nie dziewięć. Nie. Nie, nie, nie. Ale nie. Jaka smutna ta dzieci. Dobra, ja uciekam. Ale będę sobie
Opłaca się, opłaca się walczyć o pieniądze.
Tak mojej mocy? No nie opłacało się.
Opłacało się. Kasper właśnie to zaczął. Albo właśnie ty. I teraz tak. I daleko. Ja jeszcze do nich idę.
Nie, ty sam grać nie umiesz.
Umiem najlepiej, tylko najlepiej od ciebie.
Ale w klejnoty już nie.
Tak. Dlatego masz słaby poziom. A ja mam piętnaście tysięcy pucharów i mam prawie wszystkie na dwudziestej randze.
Mhm, mhm.
No!
No wiem, ma, masz yy, Frana? Na dwudziestej randze? Nie!
Ale arenę mam na dwudziestej drugiej. No.
Nie! Do...
Ja, bo trzeba nie brać tych klejnotów. Znaczy w sumie nie, to trzeba bić i zbierać. A nie, zbierać. Teraz to mi przypomniał.
Nie!
Co wziął?
Nie wiem, Jackie! Jackie wzięła. To dobrze, że wzięła.
Trzeba chronić. Trzeba chronić tych rzeczy. Trzeba chronić. Dobra.
Co to jest, chłopaki? Czemu to jest przewrócone?
Ja byłem cały czas w łazience.
Nie wiem.
Dopiero tu przyszłem.
Ja ja dopiero.
No chyba ktoś musiał to przewrócić, chyba nie ja.
Pokaż. O? Serio.
No, serio.
Tego ma nie być. Proszę to posprzątać.
Dobra, dobra.
Olafa nie moje.
Nie na podłogę!
Masz mówiłem.
Dobra, zrobię cięcie. Dobra. Ty czemu mi przegrałeś?
Ale ja nie chcę. Ja mam Barley przegrał.
Ja się zrobiłem.
A. Ale czemu mi grałeś Penny?
Nie wiem.
To ja bym chciał mieć tego pana. Raczej wszystkie pany. I panie.
I pani.
Ja bym chciał mieć najbardziej o tego pana. I to, panie. Dobra. Widzowie, jak coś, to zbieramy mm, na... Dobra, zbieramy widzowie na...
A ty cięcie zrobiłeś.
na, na te... Nie. Włączyłem.
Nie, ja włącz, ja włączyłem.
No wiem, że ty, ale dzisiaj widzowie... No kogo mi tutaj ty zapraszasz?
Siebie.
Się... Nie! Czemu mnie?
Czemu to masz obrazek na Barleya?
Bo, bo chcę mieć. Żartuję, będę miał na kogo?
Gejla.
Nie, no na Nusia.
Nie mam na Bela.
Na Bela. Dobra, ale dzisiaj nie zbieramy na...
Ej, pokaż jaki masz klub.
Ej, dzisiaj...
Pokaż klub.
Nie, nie. Dobra, dzisiaj nie nagrywamy. Papa. Czekaj.
Nie, czekaj, najpierw pokaż. No wejdź w te lustro.
Które te?
Nie, nie te lustro.
Potem będzie kamera. No siema.
Pierwszy raz dałem
Pierwszy raz, no, dobrze mówię.
twarz w końcu. Widzowie widzą.
Pierwszy raz, widzowie widzą twarz.